Dzień dobry, miał. Zrobiliśmy małe przebudowanie tutaj w tej głównej części, gdzie były dwa budynki. Zobaczcie, tutaj mamy karmelę. No i liczymy tylko trzy kociaki. Od strony głowy Karmelci na pewno to jest Nada, dziewczynka. Od razu mówię, że zarezerwowana. Tutaj szylkretka po środku. A od mojej strony nie wiem, albo chłopiec, albo dziewczynka, bo oba kotki wyglądają identycznie. Dlaczego tak zrobiłem? E, dlatego, ponieważ przeniosłem drugi budynek i zaraz Wam pokażę nową przestrzeń, ponieważ Merido za bardzo, zbyt często go nie widzę przyklejonego do sutka. Mimo że go dokarmiamy, ma bardzo małe przyrosty i trochę się niepokoję, więc daję mu większe szanse, żeby mógł pobierać mleko bezpośrednio od mamy. No i obserwuję, co się dzieje, czy kotka nie będzie nosić. Na razie sytuację mamy taką, że tutaj Karmela jest w tej części, ok. I kituchy są przyklejone, to zresztą widać doskonale. Mhm. A my teraz przeniesiemy się do drugiej części, tam gdzie jest Merido i jest Mercy. No i tutaj mamy tą drugą część. Przy okazji pokazuję Wam bardzo fajny patent w postaci takiego ogrodzenia, który kupiliśmy specjalnie na potrzeby hodowli, ale tutaj Pola się często bawi, więc na razie póki co zostaje to w tej części, a tamtą, tamtą przestrzeń wykorzystujemy razem z tą płytą, którą swego czasu dawno temu zrobiłem. To się też sprawdza i tutaj przeniosłem ten drugi budynek, zobaczymy sobie do środka, ponieważ tu jest kituch, więc zrobiłem mu ogrzewanie w tym miejscu, gdyby wychodził. I zobaczymy sobie, co się w środku dzieje. Mhm. Podniosę górę naszego budynku. No i proszę bardzo, mamy tutaj chłopaka, tego białego na pierwszym planie. Tu jest Merido, główką w naszą stronę i tam jest e, dziewczynka albo chłopiec. No i właśnie, to jest ta sytuacja, która mnie trochę niepokoi, przyznam szczerze, ponieważ chciałbym bardzo, żeby kotek dość często był przyklejony. Widzę, że pozostałe kituchy mają dużą potrzebę przyklejania się do, do sutka mamy. Tak? I tak zastanawiam się nad tym, czy on tylko udaje, czy jemu się, że tak powiem, nie chce, czy jest odpychany od pozostałych kotów, które są większe i mają normalnie większe szanse do tego, żeby dostać się do, do sutka. No ale w tej sytuacji powinny być zwiększone szanse. Oprócz tego, że dajemy mleko strzykaweczką, no to chcielibyśmy, żeby jednak pobierał naturalnie mleko. Zauważyłem, że też za bardzo nie chce pobierać tego mleka dużo i te przyrosty ma przez ostatni weekend takie, bym powiedział, nieciekawe. One powinny, wydawało się na początku w piątek, że jest wszystko fajnie, a teraz bardzo wolno to idzie, no i widać różnicę w wielkości kotka. Też zauważyłem, że On powinien generalnie częściej się przykleić do sutka, no i powinien mieć lepsze ssanie. Zastanawiam się nad tym, co z tym fantem zrobić. Być może jak jeszcze dzisiaj to nie pomoże sytuacja. On tutaj się, o widzę, wkleja się, super, fajnie. Tylko Mercy trochę niewygodnie się ustawiła. Więc jeśli nie zauważę po prostu przyrostu jutro dobrego, to na pewno pojadę do weterynarza i być może zrobimy U S G. Chociaż na razie nie widzę żadnych niepokojących objawów, które by wskazywały, że kotek, nie wiem, źle się czuje, bo widać rzeczywiście, że jest chodzący, taki żywy jak pozostałe kotki, tylko, tylko po prostu jest mniejszy. No i oczywiście widać to umaszczenie, które jest oczywiście e, futerko, brak futerka, ale to jest e, czasem normalna sprawa, chociaż nie wiem, dlaczego w jego przypadku to się pojawiło. No i zobaczcie, teraz odsłonię trochę głowę Mercy. Próbuję się przykleić do cyca. Nie wiem, czy on się tam przykleił. Muszę inaczej, muszę mieć dwie ręce wolne, żeby pomóc kotkom, żeby wygodnie ułożyły się. Także na razie tak sytuacja wygląda. Pozdrawiam serdecznie, a ja idę, biorę się za, za pomoc kituchom, żeby miały lepszą pozycję do, do stołowania się do obiadu. Pozdrawiam. Miał, miał.